Cześć! W czwartek w nocy około godziny 1:53 udało mi się zaobserwować na niebie przelot grupy satelitów umieszczonych w środę wieczorem na orbicie w ramach misji Transporter-2. Już w trakcie transmisji live ze startu wiedzieliśmy, że przelot odbędzie się nad Polską, natomiast pod znakiem zapytania stała możliwość obserwacji tych satelitów. A tu taka niespodzianka, o 1:53 grupa pojawiła się na wschodnim niebie i przeleciała z kierunku południowego na północ. Ale żeby tak fajnie nie było, no niestety one nie są zbyt łatwe w obserwacji. Gołym okiem one są raczej nie do zauważenia. Ja musiałem wspierać się obiektywem o ogniskowej 300 mm i wycisnąć z aparatu maksimum <laughs> możliwości, jeżeli chodzi o czułość matrycy. Jeżeli ktoś by chciał tutaj poeksperymentować, zapolować na nie, to jest jeszcze szansa w piątek w nocy o 1:41. Satelity znów przelecą z południa na północ po wschodniej stronie nieba. Na pewno będą już trochę bardziej rozciągnięte, no ale próbujcie. Polecam lornetkę. Ewentualnie jak ktoś ma dobry aparat, dobry, jasny obiektyw, to spróbujcie zapolować. Dajcie znać, czy się udało. Aha, i zapomniałem powiedzieć, nagrywałem to z miasta, więc warunki naprawdę były bardzo trudne. Możliwe, że poza miastem, jeżeli macie ciemne niebo do dyspozycji, będzie Wam o wiele łatwiej, także próbujcie. I tutaj jeszcze jedno ujęcie, rzeczywistość kontra Stellarium, żebyście zobaczyli, jaka jest różnica pomiędzy tym, co estymujemy, tym, co nam pokazuje Stellarium, a jak to wygląda w rzeczywistości, zwłaszcza kiedy obserwujemy tak trudny przelot na wysokości ponad 500 kilometrów. Widzimy, że on naprawdę w Stellarium może i wygląda pięknie, będziemy się szykowali na obserwację, a na niebie niestety nie zobaczymy nic albo tylko cienie tych satelitów.